Słuchając dzisiejszej opowieści ewangelicznej, możemy być zdziwieni postawą gospodarza winnicy układającego się o denara ze wszystkimi, którzy godzą się przyjść do pracy w jego posiadłości. Wszyscy bowiem ci, którzy przepracowali wiele godzin i ci, którzy przepracowali, można powiedzieć, raptem chwilę, otrzymują jednego denara. Patrząc na to po ludzku, wydaje się to być niesprawiedliwe, ale jeżeli gospodarz winnicy jest obrazem Pana Boga, to co przez tą przypowieść chce nam powiedzieć Jezus? Co chce przez tą przypowieść nam pokazać? Otóż chce nam pokazać, chce podkreślić, że Pan Bóg jest bogaty w dobroć, jest bogaty w miłosierdzie i potrafi łączyć swoją sprawiedliwość z miłosierdziem. I ta przypowieść jest właśnie obrazem tego miłosierdzia Pana Boga. Drugi obraz w kontekście tej przypowieści to jest pierwsza kanonizacja, która miała miejsce w dziejach Kościoła. I słowa Jezusa wypowiedziane z krzyża do Łotra. Dziś będziesz ze mną w raju. Łotr, można powiedzieć, w ostatniej chwili swojego życia wyraża skruchę, nawraca się i otrzymuje ten umówiony denar. Denar oznaczający życie nieśmiertelne. I my również z chwilą przyjścia na ten świat, można powiedzieć, zawieramy taką umowę z Panem Bogiem. Umowę dotyczącą pracy w Jego winnicy. Umowę dotyczącą życia i pracy w Jego winnicy i zapłatą za tą pracę, za życie jest ten ów denar, oznaczający życie w Bogu, życie nieśmiertelne. I tak też jedni otrzymują ten dar życia nieśmiertelnego, ten denar. Otrzymują raptem po kilku latach życia, inni po wielu latach życia, przepełnionych trudem, często cierpieniem, chorobą. Nie? Wszyscy Przychodząc na świat i nawiązując tę umowę z Panem Bogiem, nawiązujemy ją, umawiamy się właśnie o ten denar oznaczający życie nieśmiertelne, życie nieśmiertelne w Bogu, życie w Bogu. Moi drodzy, zatem potrzeba nam zaufać Bożej opatrzności i miłości, nie osądzać, nie wydawać ocen i pamiętać o słowach dzisiejszej Ewangelii, że oto ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Dobrej niedzieli.